Znalazłem ukryty pokój w moim mieszkaniu. Chciałbym cofnąć czas i nigdy go nie otwierać. Kilka miesięcy temu wprowadziłem się do taniego pokoju z jedną sypialnią w starym budynku w centrum miasta. Miejsce miało ten uroczy, ale nieco przerażający klimat. Drewniane podłogi, które skrzypiały, jakby były nawiedzone. Dziwnie wąskie korytarze i szafa w sypialni, która była o wiele głębsza niż powinna. Ale hej, czynsz wynosił połowę tego, co płacili moi znajomi, więc nie narzekałem. Na początku wszystko było w porządku. Zwykłe dziwactwa starego budownictwa. Rury jęczące w nocy, sporadyczne przeciągi znikąd. Potem, po około miesiącu, zacząłem słyszeć inne rzeczy. Zaczęło się od drapania. Pomyślałem, że to myszy, stary budynek, prawda? Zastawiłem pułapki, ale nigdy nic nie złapały. Potem pewnej nocy usłyszałem pukanie. Nie jak gałąź uderzająca o okno, ale powolne, celowe stukanie. Stuk, stuk, dochodzące z wnętrza ściany sypialni. Powiedziałem o tym właścicielowi, który zbagatelizował sprawę. Prawdopodobnie musisz się przyzwyczaić, powiedział. Ale pukanie nie ustawało. Zawsze o trzeciej siedemnastej nad ranem. Dokładnie trzy stuknięcia. Każdej cholernej nocy. Wtedy zauważyłem coś dziwnego w szafie w sypialni. Tylna ściana nie pasowała do reszty mieszkania. Pozostałe ściany były gipsowe, ale ta była z taniej sklejki, jakby została dodana później. Pewnej bezsennej nocy, po zwykłej pobudce o trzeciej siedemnastej, chwyciłem latarkę i zacząłem grzebać. Nacisnąłem na tylny panel, a on się poruszył. Tylko nieznacznie, ale na tyle, że o mało nie zesrałem się ze strachu. Wysłano, wyciągnąłem przecinak do pudełek i przeciąłem uszczelnienie wokół krawędzi. Panel poluzował się, odsłaniając ciemną przestrzeń za nim. To nie była zwykła szczelina. Było to pełne pomieszczenie, mniej więcej wielkości małego biura, ukryte za moją szafą. Powietrze było gęste od kurzu i czegoś jeszcze, czegoś kwaśnego, jak stary pot. Promień mojej latarki wylądował na metalowym krześle na środku pokoju. Było przykręcone do podłogi, ze skórzanymi pasami na rękach i nogach. Obok stał mały stolik z zardzewiałymi narzędziami, szczypcami, piłą ręczną, rzeczami, o których nie chciałem myśleć, ale co było najgorsze, ściany. Były pokryte pismem, nie graffiti.